Ekipa Foot Trucka wzmocniona potężnym redaktorem Włodarczykiem z potężnych meczyków dotarła do Liverpoolu razem z naszymi przyjaciółmi, z naszymi partnerami, a więc pyszne kropka p l. Co się tutaj dzisiaj będzie działo? No Liverpool zagra z Realem Madryt w Lidze Mistrzów, ale trzech podstarzałych redaktorów spełni swoje marzenie z dzieciństwa. Co to za marzenie, drogi Jakubie?
No jest właśnie we mnie duża ekscytacja z kilku względów. Po pierwsze, pierwszy raz będę na Anfield, a po drugie, no będziemy mieli okazję machać oficjalną flagą Champions League przed spotkaniem, czyli wyjdziemy na murawę stadionu Anfield. Będziemy mogli też usłyszeć hymn You Will Never Walk Alone, a więc no to jest taka sprawa, która działa na naszą wyobraźnię.
Redaktor Włodarczyk tak naprawdę sprawca całego zamieszania, bo on był takim iskierką, takim bodźcem do tego, że się to w ogóle wydarza, bo powiedzieliśmy z Polkosiem, naszym przyjaciołem z pyszne kropka p l, że jak Tomek Włodarczyk będzie machał flagą, to my również.
Tak, zastanawialiśmy się, czy wypada, ale w sumie właśnie ze względu na te dziecię, dzie, dziecięce marzenia wydaje mi się, że, że wypada. Ja podobnie jak Polkoś nie byłem nigdy na Anfield, więc to będzie duże wydarzenie i sobie pomyślałem, w jakich okolicznościach można by było właśnie na ten legendarny stadion wyjść na środku boiska, na środek boiska tuż przed pierwszym gwizdkiem. No to musiałbyś być właśnie albo piłkarzem, albo sędzią, no albo nami, czyli tymi, którzy będą tą oficjalną flagą Champions League machali.
Tak sobie myślę, że dobrze, że Vinicius jest kontuzjowany, bo jakby mnie spotkał na murawie, to by mnie pewnie jeszcze wyjaśnił za to, co o nim opowiadałem kilka lat temu. Ja też się nie mogę doczekać, jest nas trzech, ja też na Anfield nie byłem, więc te ciarki już czuję na brzmienie hymnu You'll Never Walk Alone, którego i wy będziecie mieli okazję posłuchać.
Yeah. Lennon Legend. Right. Come together. Come together. Come together.
Słuchajcie, spacerując po Liverpoolu, natknąłem się na tych gości, których pewnie kojarzycie z kanałów Polish Ballers. Tak się składa, zupełnie przypadkowo, że też przyjechali z pyszne kropka p l na mecz Liverpool Real. I my robimy taką podróż sentymentalną, panowie, i się zastanawialiśmy dzisiaj razem z Kubą Polkowskim, razem z Tomkiem Włodarczykiem, jaki to jest finał Ligi Mistrzów, który pamiętamy jako pierwszy. Między nami jest trochę różnicy wieku, nie będziemy ukrywać, dlatego jestem bardzo ciekawy, który wy finały pamiętacie e, jako pierwsze.
Ja pamiętam dokładnie finał Bayern-Inter. E, nie wiem, który to był rok, ale no wiem, że Milito wtedy dwie bramki, nie?
dwa tysiące dziesiąty chyba, tak?
trzydziesta piąta, siedemdziesiąta Milito dwa zero.
O,
Także to jest taki pierwszy, nie wiem ile wtedy miałem, dziesięć lat?
Ja ogólnie późno się zacząłem piłką interesować, więc taki pierwszy finał, który oglądałem jako fan piłki, to był ten pamiętny finał, kiedy Real wygrał La Decimę. Ramos, słynna główka. Eee,
dwa tysiące czternaście?
dwa czternaście, tak.
chyba tak, chyba tak, chyba tak. No to był taki pierwszy świadomie oglądany, że naprawdę mnie to jarało w końcu i wtedy złapałem tego bakcyla.
Okej, a ty?
Szczerze chyba też z dwa tysiące czternastego.
Real. Później też, no, niż Karol. Też jesteśmy młodsi trochę.
No, <laughs> tego się nie da ukryć, także widać to na załączonym obrazku. Ciekaw jestem waszych wspomnień. Jaki wy pamiętacie finał Ligi Mistrzów jako pierwszy, bo też jestem ciekawy tej rozpiętości wiekowej wśród widzów Foot Trucka. Emocje powoli rosną. Dotarliśmy na słynny stadion Anfield Road. Za nami ta bardzo legendarna trybuna The Kop. Za moment udamy się już w miejsce, gdzie będzie odprawa przed tym, jak będziemy machać flagą Ligi Mistrzów. Ale najpierw krótkie pytanie, bo miałem okazję w międzyczasie porozmawiać z naszymi młodszymi kolegami, młodszymi podkreślam, z Polish Ballers. I oni, słuchajcie, powiedzieli, że pierwszy finał Ligi Mistrzów, który pamiętają, to jest dwa tysiące dziesiąty rok. Wy już byliście dorosłymi, starymi chłopami. W związku z tym pytanie, kto wtedy w tym finale grał?
No, Inter Mediolan i Bayern Monachium, Jose Mourinho,
Łatwe już było. I teraz was poproszę, żebyście, i was też zachęcam do tego, żebyście w komentarzach wpisywali, czy pamiętacie skład Interu z tego meczu. Ilu zawodników uda wam się wymienić?
Julio Cesar w bramce.
Brawo.
Lucio.
Dobrze, Julio Cesar.
Materazzi był w pierwszym?
Yy, Materazzi nie.
Nie, wszedł z ławki chyba.
Maicon.
Eee, Maicon.
A Maicon, dobrze.
Walter Samuel?
Tak.
Wesley Sneijder.
Dobrze.
Wesley Sneijder, bo wygrał wtedy z Mourinho.
Eee, no, oczywiście Diego Milito.
Aha. Diego Milito.
Dobrze. I dwie bramki strzelił.
Dwie bramki strzelił, okej. Mm, Cambiasso?
Kam tak, Cambiasso sto procent, no.
Cambiasso, brawo.
Okej.
A Zanetti może? Nie,
Yy,
Zanetti, nie.
Kiwu.
Kiwu,
Kiwu, Kiwu,
Kiwu.
brawo. A i Zanetti też, bo zagrał, zagrał jako środkowy pomocnik.
Kiwu, Kiwu, Kiwu. Czyli mamy całą obronę,
Okej.
Czyli macie dwóch defensywnych pomocników, macie ofensywnego pomocnika, macie napastnika, typowy napastnik.
Cambia.
Goran Pandew.
Brawo, no to najłatwiejszego.
Samuel Eto'o.
Brawo, redaktor Polkowski przygotowany.
Brawo.
Muszę powiedzieć, że chłopaki nie wiedzieli, o co będę pytać. Specjalnie chciałem ich zaskoczyć, ale jak widać, redaktorstwo, pomimo że stare, dojrzałe, trzyma się mocno, a teraz się cofniemy w czasie, myślę o kilkanaście lat na pewno, a nawet kilkadziesiąt i idziemy spełniać swoje marzenia, a wy zobaczcie, jaka atmosfera panuje pod Anfield przed arcyważnym meczem Liverpoolu z Realem Madryt. Jesteś gotowy?
E, jestem praktycznie...
Kim jesteś?
Jestem ludkiem pyszne P. Nie no, panowie z foot trucka jeszcze nigdy nie byli tacy ładni.
The Champions.
Stresujesz się?
No powiem szczerze, że tak, dlatego że pokażę wam, ja jestem odpowiedzialny dzisiaj za nagranie tego całego zamieszania na kamerę GoPro, którą mam tutaj przygotowaną.
No właśnie.
I jak zapomnę włączyć przycisku R E C, to jest koniec, jest po mnie. Ludzie z Pysznej już nigdy nas nie zaproszą więcej na Ligę Mistrzów. Patrz, jaki mam sprzęt. Pyk, pyk, pyk. O!
Walimy selfiaczka.
Selfiaczka. Redaktor, co tu się dzieje? Polskie wątki widziałem, że zauważyłeś.
Panie, Ostrzeszów, Poland. To trybuna Realu.
Jak się czujecie?
Pół godziny do meczu i powiem wam, ja...
Ekscytacja, dużo emocji, nie możemy się doczekać tak naprawdę. Już bym chciał, żeby to wszystko się zaczęło, żebyśmy wyszli.
Fajnie, fajnie.
Ale możemy zdradzić trochę kulisów, bo nie wszystko mogliśmy pokazać, ale normalnie była odprawa jak przed meczem.
Była odprawa.
Z trenerem.
Trener nas wziął na dwadzieścia minut pogadanki i jasno określił, czego od nas oczekuje tego dnia.
<laughs> I co jest najważniejsze?
Generalnie choć...
Jak, jakie są, jakie są wytyczne?
Ale, ale jedna najważniejsza rzecz jest taka, że jeszcze nigdy nikt się e, nie przewrócił, nie poślizgnął na tej murawie, więc nie chcemy być pierwsi.
Nie pośliznął.
E, no co, wychodzimy w parach, e, nie można iść po białych liniach, idziemy na środek, czekamy na sygnał Ligi Mistrzów, podnosimy flagę, zwijamy flagę, wychodzimy i robota zrobiona.
Najważniejsze, żeby nie pajacować, zdaniem naszego trenera.
Nie pajacować.
Patrzcie, czy masz dobrze widać, musicie mi kontrolować, bo ja...
Chyba dobrze widać.
No.
Elegancko. Dużo lepsze jest to, że to kółko, którym będziemy machać, jest już na środku murawy. Bo wtedy my to wynosiliśmy wszystko.
Aha, nie musicie go wynosić. Aha, okej, dobra.
Wynosiliśmy, tak, rozkładaliśmy to na środku, nie?
A, okej.
No, a teraz nie wiem, jak my to zwijamy potem.
Czy teraz wychodzimy? Tam musimy coś odblokować, czy nie?
Tam są te gwoździki, o których on mówił, nie?
Głośniki.
No to tylko...
Wyciągamy.
Właśnie oni mówią.
No i po, ale potem zwinąć trzeba.
No właśnie, jak ją zwijamy, to nie wiem.
Ale nie mówili nic o tym, także...
Będziemy improwizować.
Bo ostatnio mieliśmy Zaczną
Tak, że od spodu każdy ma wejść do siebie.
Tak, dokładnie, pójdzie jakoś. Za ojczyznę. Zagrajcie mi to pięknie. Uuu. <laughs> Okay, coach. We are motivated, yeah.
Okay, all good. All good.
Arriba España. <laughs> Hey, wait, ¿de, de dónde estás? ¿De España? Yeah. Never walk alone. It's beautiful.
Dobra, skończyliśmy tę robotę. Jak się podobało, panowie?
No bardzo dobrze, ale powiem ci, że nabieram szacunku do piłkarzy, którzy grają na...
No, za, nóżki się troszkę zatrzęsły, co?
Trochę zatrzęsły. Nie, no petarda.
Trzeba, trzeba mieć jaja, żeby grać na takim stadionie.
Absolutnie. Powiem ci, że naprawdę genialne, genialne, genialne.
Nie, no powiem ci, No jestem pod dużym wrażeniem naprawdę tego, co odczuwa piłkarz na boisku, wychodząc przy You Will Never Walk Alone. No, coś niesamowitego, coś niesamowitego.
Ja stałem tyłem do, Tyłem do The Kop, no to od razu musiałem się koniecznie, wiesz, odwrócić, a tam masz całą ścianę tych flag, no wygląda to genialnie.
Nie no, ja wam powiem, takiego skoku dopaminowego to nie miałem od Do trzydziestu siedmiu lat. <laughs> No dobrze, i y, musimy za to zapłacić cenę, nie zobaczymy początku meczu.
No niestety, ale myślę, że było warto.
Ale cena, tak, ce, cena tutaj nie ma znaczenia. Warto było, także dziękujemy pyszne też kropka p l, bo byliśmy.
Zdecydowanie, dziękuję serdecznie. Powiem Ci, że miałem wątpliwości na początku, czy jest sens robić coś takiego, a teraz stwierdzam, że było to absolutnie fantastyczne doświadczenie.
Tak, no jesteś w elitarnym gronie tak naprawdę tych kilkunastu ludzi, którzy mogą wyjść na Anfield i usłyszeć You'll Never Walk Alone. Genialne, naprawdę.
No, ta ekipka, stare redaktory, ale jeszcze coś przeżyją.
Jak dzieci, jeszcze jak dzieci.
Jeszcze coś w życiu przeżyją.